Kiedy ja przyjechałem do Drohobycza, to wszystko chłonąłem, tyle rzeczy widziałem, że na końcu mi się wszystko mieszało. A do Drohobycza pojechałem na zaproszenie profesora Władysława Panasa, wybitnego szulcologa. On mnie zaprosił i ja pojechałem i pod koniec pobytu, byliśmy tam tydzień, ja mówię: Władek, tyle wiedzy tutaj na mnie spadło, że nie ogarniam tego. Postanowiłem, że zrobię mapę Bruno Schulz i Drohobycz. I mapa moja zawierała 67 punktów. Jednym z punktów to był zakład fotograficzny Bertolda Schenkelbacha. W 2012 roku była wystawa Bertolda z zachowanych fotografii odnalezionych i wystawa jego syna z Jerozolimy, Erwina Schenkelbacha. I wtedy ja jego poznałem. Poznałem go fizycznie, ale mentalnie poznałem go wcześniej, bo czytałem książkę jego o tym, jak został uratowany. Jako kilkunastoletni chłopak. Matka go wepchnęła pod schody, założyła tam gazetami. Jak przyszło gestapo, to zabrali rodziców, siostry nie było w domu i on się ostał. Ja wtedy opłakiwałem Erwina, nie znając go. I kiedy przyjechałem do Drohobycza na ten festiwal i zobaczyłem, że jest syn Bertolda, no to chciałem z nim nawiązać kontakt i udało się. Erwin po prostu zapadł mi w pamięć, w serce, bo polski Żyd mówiący piękną polszczyzną, mimo że 40 parę lat mieszkał już w Izraelu. I tak się zaczęła nasza przyjaźń. 2 lata temu on do mnie zadzwonił: słuchaj, może byś notkę napisał o moim ojcu, bo będzie 77. rocznica śmierci w Bełżcu. Ja mówię, dobrze. I napisałem tą notkę. Jemu się spodobało. Mówi, dobrze, ja mówię, to co mogę publikować? Nie, nie, jeszcze poczekaj. I tak rozmawialiśmy przez rok, przez telefon. On do mnie dzwonił i ja to notowałem wszystko. I z tej notki materiał rozrósł się do 80 kilku stron i powstała taka niezamierzona publikacja.
I to jest publikacja taka wyjątkowa, bo dużo jest książek o Szołach, o zagładzie. I kiedy tą publikację robiłem o Bertoldzie, to Erwin też wydał mocne świadectwo. On mówi, słuchaj, moich rodziców nie zabili Niemcy, tylko moi współbratymcy z Judenratu, to oni wystawili rodziców na wywózkę do Bełżca. I to mnie pokazało jedną rzecz, że ten człowiek potrafił przekroczyć, jak na tej wystawie przekracza się granice światów, on też przekroczył granice światów. Chciał pokazać Niemca, Gintera, który zabił Brunona Schulza, jako człowieka, jako postać bardzo złożoną, bo się okazało, że ten Ginter odwiedzał ich dom. Erwin dostawał jakieś czekolady, jakieś, no, w okresie okupacji to były rzeczy niezwykłe. A jednocześnie jego ojciec był zmuszany przez Niemców, żeby robić fotografię, dokumentację Niemcom. I kiedy Gestapo przyszło do domu aresztować Bertolda, bo był czas już, że tak powiem, rozwiązanie kwestii żydowskiej, przyszli aresztować. No i ci Niemcy nawet nie mieli ochoty wchodzić, bo wiedzieli, że ich szef się kumpluje. No ale taki rozkaz, no to przyszli i się ociągali, ci mieli czas jakby na te różne, na przygotować się, coś tam wziąć i jednocześnie matka miała czas, żeby syna ukryć. I ich zabrano. I oni byli na dworcu razem z innymi Żydami. Kiedy Ginter się dowiedział, że tam na stacji do wywózki do Bełżca jest przyszykowany Bertold Schenkelbach, on przyjechał. Przyjechał i przez te płoty, zasieki krzyczał do niego: Bertold, jesteś tam, odezwij się. Przywiozłem papiery, żeby ciebie stąd wyciągnąć. A Bertold mówi: dobrze, zgadzam się, ale pod jednym warunkiem. Jak wyciągniesz mnie razem z moją żoną Edo. No i tego Ginter nie mógł mu zapewnić i Bertold podziękował mu. I razem w trzecim transporcie wakacyjnym wylądowali w Bełżcu.
Schenkelbach, Bertold został uratowany w pamięci. Czym dalej od wojny, tym my coraz więcej o nim wiemy. I ja jestem zadowolony, że jestem na tej wystawie, dlatego że Erwin się bardzo późno dowiedział o swoim ojcu, że on jest wybitnym fotografem. I ta wystawa też pokazuje to, co on o sobie mówił, że on z mlekiem matki wyssał tę pasję ojca do fotografii. To samo jego syn Nimrod. Także ta sztafeta pokoleń fotografików jest przekazywana. Wernisaż pod tytułem Na granicy światów Kantury pokazuje nam otwartość Erwina Schenkelbacha na kulturę. Ale to się nie wzięło z powietrza, bo to zaczął jego ojciec Bertold. On jeździł po Karpatach, on fotografował Hucułów, Ukraińców, kulturę tamtejszą i Erwin był tego świadkiem. I to w nim wzrastało. I kiedy on po wojnie wrócił do Warszawy, tam pracę miał, ale jak on mówił, czuł się w Polsce jak w złotej klatce, bez wolności. I chciał koniecznie do Izraela, ale <laughs> pojechał do tego Izraela i cóż, zobaczył, że to po prostu ta kultura jest mu obca, że to jest jednak polski Żyd, że on polskością żyje, że w nim dużo takiego romantyzmu, Słowianina dużo z niego jest. I on był otwarty też na kulturę arabską. Erwin był otwarty, jest otwarty właśnie na drugiego człowieka. On był zdumiony, że te najważniejsze religie świata, które w Jerozolimie są, że Tora, muzułmanie, to wszystko, że ci ludzie tak zwani religijni skaczą sobie do oczu. Gorzej, zabijają się. I on tego nie akceptuje. I dlatego on przekroczył coś, co można powiedzieć człowieka determinuje. On jest Żydem, ale Żydem otwartym, otwartym na inność, na innego, na sąsiada, na inną religię. I on to ciągle jakby podkreśla. I ta wystawa pokazuje Żyda, który tytuł wystawy po arabsku Kantury Polne strachy, u nas to mówimy strach na wróble, ale pokazuje jego stosunek do Innej rzeczywistości niż to definiują politycy czy ludzie, którzy mają jakieś schematy i żyją ciągle nich. A on jest człowiekiem tego świata, jest otwarty. Trudno mu przypisać, że tak powiem, małostkowe rzeczy.